Who are we? We are no one.
Our mission is to monitor extraterrestrial activity on Earth.
Flaco, you know you're not supposed to be north of Canal Street.
Who is Flaco?
Just relax, punk. They're looking for me, not you.
Crazy, right? Two grown men talking to the wall, wall talking back. It's a mess. But hey, don't even worry about it.
Siema, siema, tu znowu Freak. Spotykamy się w kolejnym audiologu przy okazji moich uwag co do filmu Faceci w czerni 3. Po raz kolejny nasi bohaterowie zabiorą nas w galaktyczną podróż, w której będą ścigać tym razem Borysa Zwierza, który ucieka z więzienia położonego na Księżycu i przenosi się w przeszłość, aby zabić jednego z agentów czerni. Men in Black 3 to ponownie spotkanie z dobrze nam znanym agentem J oraz agentem K. W rolach głównych, tak jak w poprzednich dwóch częściach, występują Will Smith oraz Tommy Lee Jones. Para głównych bohaterów jest podobna do siebie tylko i wyłącznie ze względu na strój, na słynne czarne garnitury. Poza tym w zasadzie różni ich wszystko. Różni ich wygląd, różni ich charakter. Agent J jest wesoły, zabawny, uśmiechnięty i optymistyczny. W tą rolę dobrze, chociaż nie z tą energią, co dawniej wciela się Will Smith. Natomiast agent K jest ponury, małomówny, spokojny, można powiedzieć flegmatyczny. Tutaj występuje obecny w poprzednich częściach Tommy Lee Jones oraz w dużej części filmu po przeniesieniu się agenta J do przyszłości występuje w roli młodego agenta K Josh Brolin. Myślę, że zagrali oni na podobnym poziomie. W sumie nie ma żadnej rewelacji, nie widać w nich, to znaczy mam na myśli tutaj tych występujących w poprzednich częściach aktorów, nie widać jednak już tej dynamiki, którą imponowali zwłaszcza w pierwszej części serii Faceci w czerni. Także aktorsko główna para, podobnie jak i większość produkcji, większość obsady, niestety nie sprostała moim oczekiwaniom.
Incident report.
Access denied.
There are things out there you don't need to know.
That's not the lie you told me when you recruited me.
I promise you the secrets of the universe, nothing more.
Well, what other secrets are there?
Kay! Kay! I'm looking for Kay. Have you seen him? Sort of a surly older gentleman. He smiles like this.
Kay has been dead for over 40 years.
Take this. Now all you have to do is jump.
You want me to jump?
Time jump.
A teraz małe zaskoczenie i plus. Plus w obsadzie jest to moim zdaniem jedyna kreacja, na którą warto zwrócić uwagę w tym filmie. Jest to Griffin, niejaki Griffin. To jest prawdziwy freak, jak go zobaczycie, przyznacie mi rację. Kosmita, który potrafi przewidywać przyszłość i nieraz celnie ostrzeże naszych agentów i poinformuje ich o grożącym niebezpieczeństwie. Jeden plus obsady to wspomniany Griffin. Dlaczego nie przepadam za trzecią częścią Facetów w czerni? Dlatego, że nie wnosi ona nic nowego. Jest to film, na którym w zasadzie czekamy po pierwszych 15 minutach do tego, żeby się skończył. Trwa blisko 2 godziny, więc nie jest to takie szybkie. To nie będzie film, który pochłonie was bez reszty i będziecie oglądać go z poczuciem, że skończył się za szybko. Moim zdaniem, jeżeli ktoś jest zwolennikiem, w zasadzie fanatykiem kina science fiction, niech ogląda Facetów w czerni 3. Dla reszty kinomanów polecam odpuścić tą produkcję. Słuchajcie następnych Kronik Wybryka, spotykamy się już niedługo. Adres kanału znacie. Pozdrawiam, cześć.
Kay?
How do you know my name?